Dwie dodatkowe podopcje naszego Bevel and Emboss to kolejno Contour oraz Texture. Contour to nic innego jak dodatkowy obrys w naszej fasecie lub płaskorzeźbie. A przez obrys mam na myśli wydrapany dodatkowy rowek, którego kształt lub ilość rowków definiujesz taką samą krzywą jak poprzednio w naszych Highlights and Shadows. Parametr range określa odległość tego rowka od środka. I ostatnia, ale w żadnym wypadku nie najgorsza opcja, texture. Pozwala nam dodać nieco życia i faktury do naszej wypukłości. A więc pierwsze, co chcemy zdefiniować, to oczywiście naszą fakturę. Do tego celu wykorzystujemy zdjęcie. Kliknij w to okienko, a Twoim oczom pokaże się bardzo niepokaźna ilość gotowych tekstur. Ale kto by chciał korzystać z jakichś mizernych tekstur fabrycznych? Chcę rzucać swoje tekstury. Okej, tylko jak wyrać moje zdjęcie? I to jest jedna z tych rzeczy, która dręczyła mnie podczas moich początków z Photoshopem. Widzisz, nie wiedzieć czemu chłopaki z Adobe chcieli nam nieco utrudnić życie. I musimy wykonać tak prostą czynność nieco naokoło. Tak więc, by zdefiniować nasz własny pattern, musimy na chwilę opuścić nasze okno styli. Mam tu już wcześniej przygotowane zdjęcie faktury, którą chciałbym wykorzystać jako pattern. Po kolei. Aby faktura się nie rozciągała i nie dawała nam dziwacznych i nieoczekiwanych efektów, nasz wzorek powinien być kwadratowy. Nie musi, ale kwadrat da nam najlepsze rezultaty. W tym celu dobrze jest się posłużyć narzędziem Crop Tool i przytrzymując Shift kliknąć lewy przycisk myszy i przeciągnąć nad wybranym przez nas obszarem. Oczywiście mając już kwadrat, możesz go teraz dowolnie przesunąć w ciekawsze miejsce. Gdy już je znajdziesz, wciśnij Enter. Ok, mamy nasz kwadratowy wzorek. Sęk w tym, że nie jest to jeszcze wzorek, a przynajmniej nie w rozumieniu Photoshopa. Aby stworzyć z tego obrazu wzorek, czyli pattern, wejdź w zakładkę Edit, a następnie kliknij w Define Pattern. Pozwoli nam to zdefiniować nowy wzór na bazie naszego obrazu. Pojawi Ci się okienko, w którym możesz nazwać swój nowo utworzony wzorek i kliknij OK. To wszystko. Teraz, gdy wrócę do zakładki Texture, zobaczysz, że widnieje tam nasz dopiero co stworzony wzorek. Wypróbujmy nasz nowy pattern. Na ogół będziesz musiał się chwilkę pobawić suwakami Scale i Depth, żeby uzyskać coś, co przypomina zadany przez Ciebie pattern. Taki tego urok. Pamiętaj też, że przesuwając zbyt nisko parametr Scale, Twój wzorek zacznie się automatycznie powielać i zacznie to wyglądać jak mozaika. Gdy z kolei przejdziesz na samą górę, Photoshop potwornie wzoomuje się w Twój wzorek, ponownie dając nam efekt mozaiki, tylko tym razem rozmytej.
Opcja Invert, jak się domyślasz, tworzy nam obraz odwrotny. A więc teoretycznie wszystko to, co było rowkiem, stanie się poziomem, a to, co było poziomem, stanie się rowkiem. Opcja Link with Layer sprawia, że gdy zaczniemy przesuwać naszą warstwę, nasza tekstura będzie się przesuwać wraz z nią. Popatrz, co stanie się, gdy tą opcję odznaczę. Kliknę OK, aby zatwierdzić tą zmianę. Widzisz, tekstura stoi w miejscu. OK, udało nam się przerobić cały efekt Bevel and Emboss. W następnych filmach przedstawię Ci pozostałe efekty z palety stylu warstwy.